Witam serdecznie w lasu. Dzisiaj nie na poszukiwania, ale na spacerze. Kurde, minus dziesięć. Nie chciało się wyleźć. <laughs> Lenistwo chyba, nie? Można tak powiedzieć, ale i tak wyszedłem na spacer, bo w domu się nie wysiedzi. No i tak zainspir- zainspirował mnie jeden film na moim kanale, short. Znalazłem miecz w lesie, o, tak się nazywa. No i odnoszę wrażenie, że bardzo dużo ludzi nie ma poczucia humoru. O, wstawię tu jeden komentarz, jaki dostałem. Usuwam takie komentarze, bo dla mnie to jest zbędne. A po co obrażać drugich ludzi? Ale jest dużo ludzi, którzy, ma, którzy mają poczucie humoru. O, tutaj też takie komentarze różne powklejam. Może nie do końca, ale, ale jest tam jakieś poczucie humoru mają i, i jest okej. Tylko dziwi mnie, dlaczego te ludzie takie <laughs> są hamowate, można powiedzieć. Ale przez ten film YouTube nabiło mi dużo wyświetleń. A tyczy się tego o, <laughs> miecza. W ogóle ja wiem, że to nie jest miecz, że to jest do otwierania kopert, to różne, bo to jest takie okolicznościowe. Nie tylko okolicznościowe, bo i pamiątkowe. Może nie mam tam jakiegoś zbyt wielkiego kanału, żeby tam mi kurde to nabijało coś, ale dla mnie to jest dużo, bo ten film, short, nabił mi czterdzieści dwa tysiące wyświetleń, no i dziewięćdziesiąt dwóch subskrybentów, co dla mnie to jest kurde satysfakcjonujące, można powiedzieć. Tylko że te ludzie są hamowate, kurde. Jak ja bym przykładowo o to, co znalazłem, ten nóż do, do, do rzucania i, i, i bym napisał w filmie, że to jest nóż od Dżingis-Chana. Kurde, co by to było? Dużo ludzi by w to pewnie uwierzyło. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć, ale moim zdaniem jakbym wystąpił w telewizji i powiedział, że umie leczyć ludzi rękami, to pewnie jakiś procent ludzi by w to uwierzyło. Bo niektórzy w to wierzą, niektórzy nie, ale, ale kurde, masakra jakaś. Apel dla takich ludzi piszących komentarze.
Żeby zastanowili się, co piszą, kurde, bo niekiedy to jest... Dużo pousuwałem, no nie pamiętam, ale niekiedy takie komentarze, że głowa boli, <laughs> można powiedzieć. Ja dziękuję za uwagę i opanujcie się, kurde, z tymi głupimi tekstami. To mówię dla tych, co tam takie piszą różne głupstwa. I do kolejnego razu. Cześć, boberki gryzą. O. Posypane, powygryzane, jak świeże. Ale tu, tu mają swoją ścieżkę. Jest wydeptana świeżo. Nie wiem, oni w nocy buszują czy w dzień. Ciężko powiedzieć. Ale tu mają wejście. Do wody, do wody. Tam taki tunel. Tam pewnie mają swoje żremia.